Dobra, panowie i panie, postanowiłem nagrać, chociaż to jest zupełnie kolejny spontaniczny wypad na ryby. Teraz zamienię troszeczkę filmy. To znowu odcinek o naszych rzekach okręgu Nowy Sącz. Co tutaj mamy? Mamy piękną rzekę Kamienicę, która w dużej części płynie w miejscowości Nowy Sącz, w której się urodziliśmy, z której pochodzimy i z której jesteśmy dumni w pewnych względach. Antoni oczywiście na muchę. A dlaczego oczywiście? Dlatego, że jest to rzeka, która od swoich źródeł do ujścia do Dunajca jest rzeką do łowienia tylko i wyłącznie na metodę muchową, tak naprawdę. Może i nawet lepiej. Jest to do pewnego momentu, jeszcze w zeszłym roku albo 2 lata temu, był to w pełni była odcinkiem no kill, też od źródeł do ujścia do Dunajca. W tej chwili ten no kill został zniesiony, ale lepiej, żeby ryb stąd nie zabierać. Jesteśmy prawie, że jakieś 300 metrów od ujścia do Dunajca, centrum Nowego Sącza. Tyle mogę powiedzieć. Zaraz zobaczycie zresztą na naszym Facebooku, na moim Facebooku, kto mnie zna, jest wrzucony film. Natomiast te filmy zaraz spróbuję zmontować i wam wrzucić w pełni na YouTube'a, żebyście sobie mogli obejrzeć. Antoni tam poluje dalej na suchara. Bardzo fajnie, już ma 3 klenie zaliczone, jeden taki mały na początku zupełnie, teraz był średni, a jeszcze wcześniej tak pomiędzy był fajny, duży, taki prawie 40 cm kleń. No i gruby przede wszystkim, taka kluska typowa. Są tu większe, ale jakby ktoś chciał, to oczywiście okręg Nowy Sącz, Kamienica. Najlepiej wykupić od razu sobie zezwolenie na cały okręg Nowy Sącz, jednodniowe, czy tam ile chcecie. I też można tutaj połowić. Wyżej zdarzają się, w wyższych częściach tej rzeki zdarzają się nawet pstrągi potokowe i pstrągi tęczowe. Trzymajcie się tymczasem. Krótko, treściwie, wyszliśmy ze sklepu ledwo, więc taki spontanik. No, trzymajcie się, na razie, pa, pozdrawiam.
O, proszę. O, proszę. O, proszę, panie Antoni. Drugi, o jak on prowadzi. Jak on prowadzi. O, jaki ładny.
No.
Kurczę, Antoni. Całe życie będziesz moim mistrzem.
Chodź tu!
O kurde, ale on walczy.
No.
Ładniusi. Kurczę, czekaj, żeby ci nie wystraszyć ryb. O ja pierniczę. Co za kleń. Gościu. <laughs>
O!
Weź sobie go odczep. A, pięknie. Do zdjęcia. Ja zatrzymam film.
Okej.
No i proszę, jest następny. To już trzeci.
No.
Trzeci w ciągu no niecałej godziny. Na suchara.
Ty, ale nie taki dużo mniejszy.
Mniejszy, ale nie taki mały. Taki średni.
No, to był tak.
Między tym pierwszym a...
Potem był najmniejszy, największy i teraz jest średni. Trochę dziwna kolejność, ale okej. Ważne, że biorą.
Czy wychodząc do sklepu spodziewałeś się, że zaproponuję ryby?
Nie.
Czyli zrobiłem dobrze, tak?
No, tak jakby w sensie to było tak, że... Ale poszedł. To było tak, że w pewnym momencie zacząłem przeczuwać.
Zacząłeś przeczuwać, tak?
Ale w sensie...
Ty zawsze próbujesz przeczuwać mnie. Nie, ja dzisiaj, przepraszam was bardzo, ale ja dzisiaj jestem bez tego.
Nie, no w sensie zacząłem się to...
Bez wędki, ale mam kamizelkę. Czyli wybrałem się technicznie. Chciałem na nimfę, ale lenistwo moje sprawiło, że nie chce mi się nimfy wiązać, więc wziąłem tylko wędkę z sucharem już przywiązanym i po moim tatusiu takie pudełko, po moim kochanym tacie i dziadku Antosia zostało mi takie pudełko, zaraz wam pokażę. Pudełko z jakimiś tam sucharkami.
Które mój tata wiązał. Nie widać tego, bo jest zabrudzone pudełko, ale no, trochę tego jest w razie czego. Jakby trzeba było, ale na razie ty chyba masz suchara, którego ja kiedyś wiązałem, tak?
Tak.
Pokaż mi go.
Zręcznie robiony taki żółty. On jest już tak potargany przez ryby, że to...
No.
Ale jak widać zdaje egzamin i to nie na małych rybach. O!
No tutaj są większe klenie.
Się rzuciło.
Kwestia tego, czy po prostu one wyjdą ci do tego suchara. Bo ja wiem, że są tu większe.
No.
No kiedyś filmowałem je i tutaj są 60 taki. A widzę, jak się pluskają tutaj. Więc może faktycznie nimfa byłaby dobrym rozwiązaniem, bo one przy dnie siedzą.
Ale potrafią wyjść.
I tu jest przegłębienie w tej rynnie mogłoby coś siedzieć.
No niby tak, ale...
Dobra, spróbuj. Ja mogę ci doradzić, żebyś spróbował do góry rzucać i żeby ta mucha spłynęła. Woda jest bardzo ładna dzisiaj.
Oj.
Bardzo mi się podoba.
Oj.
Nie jest może idealnie dołek,
No.
ale nogi nie zostawiłeś. <laughs> To dobrze, przepraszam.
O.
Ale my mamy zawsze taki humor.
Biłem się po prostu nogą w kamienie, a nie wiedziałem, że jest piasek pod spodem.
A, no to proszę cię, jak ty chcesz nogą rozwalać skały, to
Tak? Wcześniej było tak fajnie, bezpiecznie. Teraz się musiał zerwać wiatr.
wiatr wieje nam prosto w pysk, że tak powiem.
Tutaj jest dziura w ogóle. Dziura, w sensie przegłębienie tu. Tutaj jest.
No tutaj będzie ryba stała za tymi skałami.
No.
Jestem przekonany, pewien. Znam to miejsce doskonale. Ale bardziej z obserwacji wody niż z samego łowienia, nie? W tym roku to pierwszy raz jest na kamienicy.
No tak.
Dobra, kończę to. Do następnej ryby pewnie. Albo i nie, no zobaczymy. Czy będzie, czy nie. Na razie. Przyczajony tygrys. Ukryty smok to jest ten kleń tam. Ale Antoni to jest taki, no taki na razie mały tygrys. Prawdziwy tygrys tak się czai do tych kleni. Ale z tego przyczajania się to efekty są, efekty widać. A to jest chyba dosyć istotne. Albo najbardziej istotne, <laughs> że się tymi rybami jednak bawi fajnie. Ja przepraszam za to, że trzęsie, ale kompletnie jest tak ślisko, tak śliskie kamienie, trzeba tak uważać, że to można orła wywinąć w ciągu kilku sekund.
Bez kijka ciężko.
Najlepiej narty wodne jeszcze. <laughs> Albo na supie.
Miałem powiedzieć, że
Zarejestrować supa, gdyby się dało, jako środek pływający do łowienia i z supa łowić. Ciekawe, czy byś tak dał radę. Ty jesteś lekki, to być może byś dał radę.
utrzymuj to równowagę.
Chodź, no chodź, no idę, no idę. Skradam się za tobą. Cały czas.
No, ja poślizgi zaliczam. Będziesz przedostawał się na wyspę? Dobra, to ja spróbuję tam dojść za tobą. On te gdzieś tu rzuca i może uda nam się złapać wyjścia ryby, żeby jeszcze sobie trafiały te akurat.
No. O, widziałem, że wyszedł. Widziałem, że wyszedł i to się obrócił.
O, uklejka?
No chyba tak.
Ale tamto, co się rzuciło, to nie było uklejka, tylko większy, a to jest mały kleń.
Nie, to jest mały kleń akurat.
O, widzisz.
Albo kiekielnica nawet.
Nie, mały kleń.
Nie, mały kleń. No ale czy ja mogę?
O! Ale poleciał.
Szkoda, że taki mały. Nie wiem, czy było widać na nagraniu, ale było spławienie większego.
Może jeszcze trzeba ruszyć się trochę w dół.
No.
Tak z parę metrów. I później kończymy. Wiem, że teraz hałasujemy rybą, ale jak dobrze wypuścisz, to może nie będzie aż tak.
O, jak się chlapnął.
Szkoda, że nie do mojej muchy.
<laughs> Ty byś wszystkie tak chciał wyłowić obecne tutaj.
Dokładnie. Ale nie powiem, bo ładnie się sprawia.
Chlapią się fajnie, ryba jest.
To najważniejsze. Błagam, bez
Ale ta burza, która miała być, to przeszła tak bokiem gdzieś.
No, dosyć tak całkiem bokiem.
Jesteś lepszy niż suszarka. Siedzi?
No.
Poważnie?
No.
Ale to jakaś pierdółka mała.
No, niestety.
Łocie.
Ale tu się wrzucił większy.
Ale widzę, jak się błyska tam w tym. O.
Super, sam się wypiął. Specjalnie po to, żeby od razu rzucić na tego drugiego większego. Chyba.
Łocie, ty. Ja się boję. Obgryzą mi nogi.
No. Już małe zaczęły, teraz czas na większe. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Co to robiło?
<laughs> Zepsuło się?
Nie, już jest git. O, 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 widziałem, tu błysk w wodzie.
Przed siebie jakbyś rzucił?
Ale po co, tam są takie małe. To są większe.
No tak. No. Po co tam są takie małe?
No tak. Coś tam mucha nie chce pływać.
Dobra, przerywam nagrywanie, bo tak to będę stał jak...
Naprawdę.
Kurczę, no chlapią się, no chlapią się.
A ja akurat teraz jak wróciłem gdzie indziej.
Co ja mam powiedzieć?